Część. W dzisiejszym filmie opowiem Wam o tym, jak wybrać odpowiednia farb do metalu oraz jak krok po kroku malować metalowe powierzchnie. Zastanowimy się, jakie rodzaje farb S A dostępne na rynku, jakie mają właściwości i na co zwrócić uwagę przy ich wyborze. Pokażę Wam również cały proces malowania, od przygotowania powierzchni, przez aplikację farby, a z po finalne wykończenie. Jeśli planujecie malować metalowe przedmioty, ten film jest dla Was. Zapraszam do oglądania. Wykończenie domu zazwyczaj kojarzy się z ostatecznymi pracami remontowymi, jak tynkowanie, malowanie ścian i sufitów, układanie podłogi, czy meblowaniem pomieszczeń, wieszaniem firan i zasłon, żyrandoli i tak dalej. Na tym jednak prace wykończeniowe się nie kończą. W przypadku domów jednorodzinnych wiele pracy należy poświęcić na estetyczne wykończenie i nadanie estetycznego wizerunku materiałom metalowym. Chodzi tu przede wszystkim o różnego rodzaju porecze, balustrady czy metalowe parapety, jeśli takie się znajdują w obiekcie. Charakterystyka metalowego podłoża oraz stałe wystawienie na działanie niekorzystnych czynników zewnętrznych, jak silne mrozy, opady deszczu czy nadmierne nasłonecznienie, powodują, że malowanie takich elementów musi odbyć się tylko przy wykorzystaniu specjalnych produktów. Niezbędna będzie profesjonalna farba do metalu. Czym jest farba do metalu? Farba do metalu to specjalistyczny rodzaj emulsji, której skład i charakter został specjalnie opracowany w ten sposób, by farba mogła dobrze przyugnać do powierzchni metalowej, S T W R Z Y C silna warstwę odporna na uszkodzenia mechaniczne i korozję. To, co najważniejsze w przypadku specjalistycznych farb do metalu, to ich odporność na promieniowanie U V i działanie szkodliwych czynników atmosferycznych. W przeciwieństwie do większości farb domowych, które wykorzystywane S A wewnątrz pomieszczeń, farba do metalu musi mieć specjalny charakter, który przełoży się na zwiększona odporność. Chodzi tu przede wszystkim o znacznie lepsze znoszenie działania wilgoci. Większość bowiem elementów metalowych w domach jednorodzinnych, które wymagają malowania, znajduje się nie wewnątrz pomieszczeń, ale na zewnątrz budynku. Bez względu na to, czy S A to pokrycia dachowe, rynny, czy tylko porecze, stale S A one narażone na opady deszczu, śniegu, działanie niskich temperatur, a także ciągłego nasłonecznienia w okresie letnim. Najlepsza farba do metalu musi wykazywać odporność i wytrzymałość na działanie tych zjawisk, którym nie podoła zwykła farba. Emulsje przeznaczone do pokrywania metalu S A zatem bardziej trwałe, a ich skład wzbogacony. Skład farb do metalu. Farba do metalu wyróżnia się znacznie zwiększona zdolnością krycia oraz tworzeniem bariery ochronnej przed szkodliwym działaniem czynników zewnętrznych. Szczegółowy skład farby, której przeznaczeniem jest pokrywanie powierzchni metalowej, zależy od jej rodzaju, o czym szerzej w dalszej części artykułu, oraz charakterystyki metalowego podłoża. Jednak bez względu na to, jaka farba do metalu zostanie wybrana, wszystkie wykazują pewne stałe cechy w swoim składzie.
Bardzo ważnym elementem każdej farby jest spoiwo. To ono przyczynia się do powstawania na pokrywanej farba powierzchni cienkiej warstwy, która wykazuje gładkość, elastyczność, przyczepność oraz ochronę przed czynnikami atmosferycznymi, które mogą wywoływać procesy destrukcyjne w pomalowanej powierzchni. Kolejnym składnikiem jest rozcieńczalnik. Jego zadaniem jest ustalenie odpowiedniego stopnia lepkości farby oraz umożliwienie przechodzenia właściwych procesów odparowujących. To, co wydaje się w farbie najważniejsze, to oczywiście pigment, czyli ten składnik, który odpowiada za nadanie jej barwy oraz ustalenie jej intensywności. To ten element odpowiada za wizerunkowe właściwości farby, które wpływają na estetykę wykonanej pracy. Większość produktów posiada także różnego rodzaju dodatkowe substancje, które wzmacniają pewne cechy lub je modyfikują. Chodzi tu głównie o na przykład przyspieszenie schnięcia nałożonej farby, zapewnienie jej odpowiedniej stabilizacji czy zmiękczenie stopnia twardości powłoki. Oczywiście poszczególne elementy tego składu mogą mieć rozmaity charakter, co zależy już od konkretnego rodzaju farby do metalu. Dla przykładu, spoiwo może być pochodzenia mineralnego jak N P. Cement, wapno czy szkło wodne lub organicznego, wśród którego znajdziemy M. Inaczej związki żywicy, celulozy, kleje roślinne i tak dalej. Podobnie sytuacja wygląda z rozcieńczalnikiem. W niektórych produktach jego funkcję może pełnić zwykła woda, w bardziej zaawansowanych farbach będzie to N P. Benzyna. Pigment, podobnie jak spoiwo, może mieć charakter organiczny jak N P. Sepia czy indygo lub mineralny, który może być otrzymywany z niektórych metali. Rodzaje farb do metalu. Planując zakup farby do metalu, należy dobrze przemyśleć jej rodzaj i zastanowić się, który najlepiej sprawdzi się do naszych prac, jakie musimy wykonać. Głównym czynnikiem, który o tym decyduje, jest rodzaj podłoża, który ma zostać poddany malowaniu. Charakterystyka powierzchni wyklucza stosowanie niektórych farb i determinuje możliwość zastosowania jedynie innych. Podstawowy podział rozróżnia podłoże, które stanowią metale żelazne oraz metale nieżelazne. Rodzaje farb, które przeznaczone S A do poszczególnych powierzchni, wykazują zupełnie inną charakterystykę. Farby do metali żelaznych. Wśród farb, które przeznaczone S A do stosowania na powierzchniach metali żelaznych, należy wymienić produkty alkidowe, chlorokauczukowe, poliuretanowe, epoksydowe, olejnoalkidowe. Sprawdźmy, czym różnią się poszczególne typy między sobą. Farby alkidowe. Farby alkidowe, inaczej określane S A mianem farb ftalowych. S A one jednymi z najbardziej popularnych i najczęściej stosowanych produktów. Wynika to przede wszystkim z wyjątkowej łatwości ich nakładania i rozprowadzania, a jednocześnie wysokich właściwości odpornościowych na działanie szkodliwych czynników atmosferycznych. Najważniejsza cecha tego typu farb jest fakt, że mają one charakter rozpuszczalnikowy.
Zadanie rozcieńczalnika sprawuje tutaj benzyna lakowa, zaś spoiwo osiągane jest na bazie substancji pochodzenia żywicy alkidowej. Proces schnięcia tych farb przyspiesza tlen, który dostarczany jest z powietrza. Choć w powszechnym uznaniu S A to farby o charakterze uniwersalnym, w istocie nie powinno się ich stosować do wszystkich żelaznych powierzchni. Specjaliści odradzają ich wykorzystywanie w przypadku części znajdujących się pod woda N P. Ścian różnego rodzaju zbiorników. Choć cecha charakterystyczna farb ftalowych jest wysoka odporność na działanie czynników atmosferycznych, w tym także deszczu i śniegu. To stałe przebywanie pod działaniem wody powoduje, że farba mięknie. Dużą zaleta farb alkidowych jest fakt, że występują w olbrzymiej ilości wariantów kolorystycznych, jak również mogą być matowe lub połyskliwe. Sprawia to, że każdy z powodzeniem znajdzie odpowiedni produkt pasujący wizualnie do swojego domu oraz otoczenia. Są one także bardzo elastyczne dzięki wysokiej zawartości olejów. To właśnie ta cecha sprawia, że są one łatwe w użyciu i z dużą swobodą się rozprowadzają. Należy jednak pamiętać, że w przypadku ograniczonego dostępu tlenu do pomalowanej powierzchni będą one znacznie dłużej schły. Tego typu produkty nie są także odporne na działanie większości związków chemicznych. Farby chlorokauczukowe. Farby chlorokauczukowe stosowane są głównie jako produkty do zagruntowania danej powierzchni. Dzięki wyjątkowo wysokiej odporności na działanie wody i wilgoci, wykorzystuje się je do stworzenia warstwy ochronnej na danej powierzchni metalowej o charakterze żelaznym. W przeciwieństwie do farb alkidowych, produkty chlorokauczukowe mogą być stosowane do malowania powierzchni metalu, która stale znajduje się pod woda, N P. Metalowych konstrukcji. Są one również odporne na działanie kwasów i zasad, co czyni je produktami do zadań specjalnych. Ich zaleta jest także możliwość nakładania w trudnych warunkach. Można nimi bowiem malować nawet przy temperaturze sięgającej wartości minus dziesięć stopni Celsjusza. Niestety, posiadają także swoje wady. Nie są to farby, o których można powiedzieć, że mają charakter ekologiczny. Zawierają one w swoim składzie aromatyczne rozpuszczalniki, które nie są przyjazne dla środowiska. Farby poliuretanowe. Farby poliuretanowe występują w dwóch wariantach, które określa się jako jednoskładnikowe lub dwuskładnikowe. Różnicuje się to sposobem formowania się farby na powłoce. W przypadku farb jednoskładnikowych dochodzi do tego na zasadzie chłonięcia cząsteczek wody, które znajdują się w powietrzu. Preparaty dwuskładnikowe bazują na reakcji, jakie zachodzą między zawartymi w ich składzie żywica i utwardzaczem. Głównym składnikiem farb poliuretanowych bez względu na ich rodzaj jest polizocyjanian. Farby te są elastyczne i odporne na działanie składników chemicznych. Idealnie nadają się do zastosowania na powierzchniach stalowych. Farby epoksydowe. Farby epoksydowe wykorzystywane są przede wszystkim w przemyśle, gdzie obecne są duże obciążenia.
Są one bowiem bardzo odporne na działanie chemikaliów o agresywnym charakterze, wyjątkowo wysokich temperatur oraz wilgoci. Główna zaleta tych farb jest wysoka zawartość żywicy epoksydowej. To ona właśnie zapewnia odpornościowa charakterystykę. W składzie farb dochodzi bowiem do sieciowania między cząsteczkami żywicy, co przyczynia się do powstawania silnych związków chemicznych. Pomalowane farbami epoksydowymi metalowe powierzchnie pozostana przez długi czas w dobrym stanie. Farby do metali nieżelaznych. Farba do metalu ma również rozróżnienie pod kątem podłoża, którego charakter jest nieżelazny. Wśród takich produktów należy wymienić farby winylowe, farby akrylowe, farba akrylowo-lateksowa, farba poliwinyłowo-akrylowa. Farby winylowe. Farby winylowe urzekają trwałością. Są one wyjątkowo długotrwałe, nie zołkna i nie blakna przez długi czas. Powinno się je nakładać przede wszystkim na powierzchnie, które przebywają w warunkach cechujących wysoki stopień wilgoci. Mają one bowiem bardzo dobre właściwości antykorozyjne i radzą sobie w mokrym środowisku, natomiast w przypadku miejsc suchych można zaobserwować różnego rodzaju wady powstające w powłoce. Są one także łatwe w nakładaniu i rozprowadzaniu, a także wyróżniają się wysokim stopniem krycia. Stosując ta farb do metalu warto pamiętać, że dosyć szybko i łatwo przyciąga ona brud. Na szczęście, łatwo się je czyści przy pomocy zwykłej szmatki nasaczonej woda. Fakt jednak łatwego przyciągania zanieczyszczeń sprawia, że farby te wymagają dużego zaangażowania i częstych prac czyszczących. Farby akrylowe. Farby akrylowe powstają na bazie wody, co sprawia, że można je bezpiecznie i z dużą łatwością czyścić właśnie woda. Emalia akrylowa szybko schnie i pozwala na nakładanie kilku warstw w krótkim czasie. Farby akrylowe to często polecane produkty odporne na działanie czynników atmosferycznych, rozciągają się i kurcza pod wpływem zmian pogody. Cecha ta sprawia, że emalia akrylowa idealnie nadaje się do nakładania zarówno wewnątrz pomieszczeń, jak i na powierzchnie zewnętrzne. Gdyż możliwość dostosowania swojej struktury sprawia, że bez względu na pogodę farba nie straci swoich właściwości. Emalia akrylowa wykazuje także długa trwałość koloru, nawet jeśli farba narażona jest na działanie wyjątkowego nasłonecznienia. Wada farb akrylowych jest obecność pewnych toksyn w składzie, które uwalniają się podczas malowania i mogą powodować kłopoty z oczami i górnymi drogami oddechowymi. Jaka farba podkładowa do malowania metalu? Farby podkładowe to produkty, których zadaniem jest stworzenie odpowiedniej powłoki pod położenie farby nawierzchniowej, której zadaniem będzie ostateczne nadanie wizerunku dekoracyjnego. Zadaniem farby podkładowej do metalu jest zapewnienie odpowiedniej przyczepności farbie nawierzchniowej oraz stworzenie dodatkowej powłoki ochronnej i izolacyjnej, która ograniczy działanie wody. Podkład antykorozyjny powinien zapobiec powstawaniu procesów korozyjnych, a nawet usunąć już pojawiające się niewielkie skupiska rdzy.
Podkład antykorozyjny stosuje się jedynie jako farb dodatkowa, która przygotowuje podłozę pod ostateczną warstwę farby nawierzchniowej. Zazwyczaj nie mają one zatem charakteru zewnętrznego. Jako farby podkładowe można stosować farby chlorokauczukowe, alkidowe, akrylowe, nitrocelulozowe. Te ostatnie nie mają charakteru antykorozyjnego i nie nadają się do aplikowania bezpośrednio na rdzę. Ich jedynym zadaniem jest zwiększenie przyczepności farby nawierzchniowej i ułatwienie krycia przez zewnętrzną farbę do metalu. Farba do metalu na rdzę, farba antykorozyjna. Zupełnie inna kategorię stanowią farby przeznaczone do malowania różnych powierzchni pokrytych rdza oraz produkty o charakterze antykorozyjnym. Farby antykorozyjne trzy w jeden łacza w sobie kilka rodzajów produktów. To swoiste połączenie preparatów trzy w jeden o charakterze gruntującym, podkładowym i jednocześnie nawierzchniowym. Głównym zadaniem antykorozyjnych produktów jest zabezpieczenie powierzchni metalowej przed występowaniem rdzy, która przeżera strukturę elementu metalowego. Znacznie podwyższają one odporność na szkodliwe działanie wilgoci, a tym samym zwiększają długowieczność różnych powierzchni. Wtórnym zadaniem jest usuwanie rdzy dzięki zastosowaniu takiej farby. Jest to jednak możliwe tylko w przypadku występowania tego zjawiska o niewielkim stopniu intensywności. Kiedy mamy do czynienia z powierzchnią, która wykazuje duże nasilenie korozyjne, samo pomalowanie jej farba antykorozyjna nie wystarczy. Zanim pomałujemy powierzchnię stosując farb do metalu, będzie konieczne oczyszczenie podłoża. Należy tego dokonać przy pomocy gruboziarnistego papieru ściernego, którym dokładanie wykonamy szlifowanie powierzchni. Można do tego procesu użyć także szczotek drucianych. Ważne, żeby wszystkie cząsteczki i luźne fragmenty rdzy oderwały się od powierzchni metalu. Dopiero na dokładnie oczyszczony z rdzy element można nakładać warstwę farby antykorozyjnej, która stworzy szczelna barierę uniemożliwiająca przenikanie wody. Tego typu farba do metalu pomoże powstrzymać procesy korozyjne i zapobiegnie ich dalszemu rozwojowi. Zastosowanie farby antykorozyjnej jest szczególnie polecane w przypadku dużych powierzchni, które narażone są na częsty kontakt z wodą. Najczęściej pokrywa się nią stalowe dachy oraz rynny. Farby do metalu ceny. Ciężko jednoznacznie powiedzieć, ile kosztują farby do metalu. Ich ceny uzależnione są bowiem zarówno od pojemności, jak i rodzaju, a także producenta i jego prestiżu. Na rynku możemy znaleźć małe pojemniki, które kupimy już za kilka złotych, ale także bardziej pojemne farby o znacznie wyższej jakości, za które będziemy musieli zapłacić nawet kilkaset złotych. Malowanie metalu krok po kroku. Na wstępie należy zaznaczyć, że metalu nie wolno malować, kiedy temperatura powietrza wynosi mniej jak dziesięć stopni Celsjusza. Jednak jak w większości przypadków, tak i tutaj można znaleźć pewne wyjątki. Jaka farba do metalu sprawdzi się w niższych temperaturach? Otóż farby chlorokauczukowe jako jedyne nie stawiają takich ograniczeń.
Mogą one być nanoszone nawet w przypadku ujemnych temperatur. Farby antykorozyjne o charakterze lakierniczym nie mogą być nanoszone na idealnie płaskie powierzchnie. Powinny one być stosowane jedynie na elementach nieco chropowatych. Zanim przejdziemy do malowania, warto zatem poddać malowana powierzchnię szlifowaniu. Chodzi o to, by w powierzchni powstały niewidoczne pory, w które głęboko wnikna cząsteczki farby, zapewniając dobre trzymanie i stwarzając wysokiej jakości barierę ochronna. Farba do metalu, zanim zostanie naniesiona na powierzchnię, musi zostać dobrze wymieszana. Mniejsze powierzchnie najlepiej malować, stosując zalecane narzędzia takie jak płaski pędzel o niezbyt sztywnym włosiu. Stosujemy standardowa technikę rozprowadzania, taka, jaka znamy z czynności malowania ścian i sufitów pokojowych. Większe elementy idealnie zostaną przykryte, kiedy wykorzystamy profesjonalne maszyny natryskowe. Powodują one równomierne i szczegółowe rozprowadzanie farby do metalu. Taka technika malowania metalu polecana jest przede wszystkim do pokrywania dachów stalowych. Pamiętajmy, że kolejna warstwa farby może zostać nałożona dopiero po wyschnięciu poprzedniej warstwy. Podsumowując, wybór odpowiedniej farby do metalu oraz właściwa technika malowania są kluczowe dla uzyskania trwałego i estetycznego efektu. Pamiętaj, aby przed malowaniem odpowiednio przygotować powierzchnię, stosować się do zaleceń producenta oraz dbać o bezpieczeństwo. Dzięki naszym wskazówkom, malowanie metalu stanie się prostsze i bardziej satysfakcjonujące. Życzymy powodzenia w realizacji Twoich projektów.